Witajcie, z tej strony Sebastian. Wyjeżdżamy właśnie z parkingu. Jedziemy najpierw do banku zrealizować czek, a później do sklepu, tak? To jest jakiś sklep z koreańskim jedzeniem. Tam jakieś zakupy sobie zrobimy. I takie info dla was mam. Otóż dzisiaj jest czwartek.
Tak.
Tak, dzisiaj jest, nie, tak, czwartek dzisiaj jest. I jutro z samego rana lecę na chwilkę na Florydę coś załatwić. Znaczy na statek jadę na Florydę. I jak skończę, to wracam z powrotem tutaj i za chwilkę wylatuję do Peru. Też tam na jakiś krótki projekt, tak jak zwykle w Peru. No i tam muszę się szybko owinąć, ponieważ ponownie potem będę jechał na Florydę, więc czekają mnie trzy projekty takie szybkie. Floryda, Peru, Floryda. I w związku z tym nie wiem, kiedy będę wrzucał jakieś materiały. Pewnie z tych wyjazdów pewnie będę nagrywał i jak będę wracał, to będę wrzucał. Teraz pokażę wam, jak wygląda dojazd tutaj dojazd do banku. W sumie to jadę tam, sprawdziłem w tym. Sprawdziliśmy na Google Maps, jak tam się jedzie. Mam nadzieję, że dobrze to zapamiętałem. Jakie to dziury. Tam przed nami widać Houston, albo i nie widać, downtown. Bardzo blisko mamy. A już tędy czy następną?
Tak.
Tędy, okej. Ciekawy jestem, do czego te anteny, co tutaj się znajduje. Czy takie duże anteny mają? Zabierzemy was kiedyś tutaj na wycieczkę w te okolice. Pokażę wam, jakie ładne domy tutaj się znajdują. Dlatego, że tutaj mieszka no dosyć dużo milionerów. Znaczy, może nie tyle na tej ulicy. Na tej ulicy mieszkają ludzie bogaci, ale bardzo bogaci mieszkają jakieś, nie wiem, kilometr stąd. I tam też was zabierzemy. Ale jak troszkę mi się uspokoi sytuacja w życiu, że tak powiem.
Następna, prawda? West Grey.
Tak, właśnie na West Grey mieliśmy jechać.
O, to mamy auto.
Wiesz co, a tu autobus jedzie szkolny. Nie będę czekał nie wiadomo długo. Bo chodzi o to, że ze względu na te trzy projekty, które teraz mam, nie miałem za bardzo możliwości, żeby coś ponagrywać. Nie miałem czasu, miałem ważniejsze rzeczy na głowie niżeli hobby. Ta ulica, którą teraz jedziemy, taka typowa ulica, <laughs> nie wiem jak to nazwać, osiedlowa, tak? To jest osiedle tych domów jednorodzinnych. Clay to jeszcze nie jest nasza. I nie musiałem tą jechać, ale chciałem wybrać taką trasę mniej uczęszczaną, żebyście zobaczyli, jakie tutaj domki są. I tu się przeplatają domy biednych, znaczy biednych może nie, ale takich skromne domostwa wraz z takimi przepełnionymi luksusem.
Tak czy inaczej, na tyle spokojnie tutaj jest, że spokojnie możemy sobie <laughs>
Teraz w lewo, w prawo.
w prawo, w prawo. Możemy sobie ty masz już rolki, prawda? Aguś, tylko ja sobie muszę rolki kupić i na rowery możemy wsiąść i spokojnie można tutaj pojeździć.
Tak. A, gazujesz.
Nie gazuje on tak jakoś dziwnie zmienia te biegi. Uwaga. Wiesz co, na środkowy sobie zjadę. Za nami ładnie Houston widać, ale może nie odwracaj. O, Buick. Tego samochodu chyba nie można znaleźć w Polsce, nie? Tej marki.
Chyba nie.
Pokaż go tak troszkę. To też taki stary model strasznie, tak przynajmniej mi się wydaje. Dobra, jakoś, bo to raczej nudno będzie. Jak dojedziemy, to nagramy może ten bank, co?
Mhm. Okej.
Czek udało nam się błyskawicznie zrealizować w tym oddziale. Dosyć spory. Specjalnie na jego potrzeby tutaj parking jest. I co ciekawe, przy tym oddziale znajduje się możliwość, tutaj są takie automaty do wpłacania i wypłacania. Są i zarówno ATM machine, jak i te wpłatomaty. <laughs> Oczywiście można podjechać samochodem i się obsłużyć. Tutaj jest to bardzo modne. Najchętniej to pewnie by tutaj wszystko robili z poziomu samochodu, żeby tylko go nie opuszczać. W każdym razie teraz będziemy jechać do tej restauracji, tylko znaczy do tego sklepu koreańskiego. Nawet nie wiem dokładnie, jak on wygląda, czy to jest koreański, czy to jest ogólnie azjatycki. Agnieszka teraz wpisuje namiary w nawigacji i zaraz będziemy tam jechać. Jedziemy w kierunku tego sklepu. Jakby to jakieś ciekawe widoki, to będziemy starać się pokazywać. Tak jak tutaj ten ładny budynek wysoki. Tu po lewej, zobacz, co to jest. Wina, szampany, bar jakiś taki z winami, widzisz? Ale ładnie wygląda całkiem.
Mhm.
Nietypowo. To, co jest charakterystyczne w Houston, to taki sposób nawracania, że można zawsze jak jest zjazd z autostrady, to można... Sorry, bo nawigacja do mnie mówi, to można przejechać pod wiaduktem i wjechać z powrotem na tą samą autostradę w drugim kierunku.
O.
Nie mieliśmy też tutaj mieszkać.
No, braliśmy to pod uwagę, ale nam się nie podobało, że tak blisko drogi, no nie?
Mhm, no dokładnie.
Jedziemy teraz dziesiątką, za chwilkę będziemy zjeżdżać do tego sklepu. Co jest ciekawe, zobaczcie, ile pasów tutaj jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pasów. A oprócz tego jeszcze tam po lewej stronie są dwa kolejne, które są dedykowane, to są płatne pasy i one są dedykowane potem do zjazdu na inne miasto. Chodzi o to, żeby te osoby, które chcą wykorzystać tą autostradę do przejazdu do innego miasta, żeby nie utknęły gdzieś tutaj w korku, tylko tak jakby obwodnica, <laughs> ale przez środek miasta to jest, no nie? Tam, gdzie ten autobus też jedzie.
Mhm.
Takie ciekawe rozwiązanie dosyć. Zobaczcie, jakie ładne ujęcie. Widać, jak strasznie szeroka jest ta autostrada, w szczególności jeżeli weźmiemy pod uwagę oba kierunki ruchu. Dojechaliśmy na miejsce, to jest ten sklep, jak on się nazywa? Ranch Market.
Jezus, tego się ostro ruszasz.
Sorki, będzie przez chwilkę wiało, dlatego że nie zabrałem ze sobą mikrofonu tego zewnętrznego. Zobaczcie, co tu leży na ziemi. Aż by się chciało taki znak ze sobą do domu zabrać. Na wstępie weszliśmy sobie do takiego chińskiego sklepu. Można tutaj kupić dosłownie wszystko, łącznie z mieczami chińskimi. Ciężkie, jakoś.
No.
Najdziwniejsze jest to, że są tutaj też bardzo drogie rzeczy. Na przykład, nie wiem, ta waza kosztuje 30 tysięcy dolarów. No. Pytałem się o pozwolenie, ten pan jakoś krzywo patrzy. Niby dał mi pozwolenie na nagrywanie, ale on tak nie bardzo po angielsku mówił, więc nie wiem, czy mnie dobrze zrozumiał. Ale piękne rzeczy tutaj mają.
Niektóre są niesamowite.
No. Ja jestem przekonany, że ta cena jest jakaś, nie wiem, bez sensu troszkę. Tak samo tutaj, zobaczcie. Też 29 999. No wierzyć mi się nie chce, żeby też ta waza kosztowała 30 tysięcy dolarów. Strasznie drogie. Dobra, nie będę was zanudzał chińskimi rzeczami, a my sobie to jeszcze pochodzimy troszkę i pooglądamy. Jednak jeszcze jedno ujęcie, no może takie troszkę dłuższe, nie wiem, 15-sekundowe. Pokażę wam jeszcze kilka rzeczy. Strasznie mi się podobają. To jest czajnik.
Niesamowite rzeczy. Znaczy to robi na mnie wrażenie, nie wiem, czy to jest jakaś, czy to jest rzemiosło, czyli czy ktoś to ręcznie robił gdzieś tam w Chinach, powiedzmy, czy to jest masowa produkcja. A niektóre te rzeczy prezentują się rewelacyjnie. I tutaj jeszcze na zewnątrz tego sklepu znajdują się wazony. No, niektóre są mojej wysokości. Zobaczcie, że ma dobre, nie wiem, no 1,60 m to będzie miało wysokości. Ja mam 1,80 m, prawie. To jest nasz obiad, tak, dzisiejszy. Zamówiliśmy sobie seafood soup. Znaczy ja mam z wołowiną, a Agnieszka ma samo seafood.
No to się zamienimy. <laughs> I surowe jajko. No.
I będziemy jeść pałeczkami. Agnieszce nie smakowała tam ta zupa i dlatego poszliśmy też do restauracji obok i wzięliśmy taką inną, to też jest seafood, ale to wygląda jak seafood właśnie, no nie?
O.
Smacznego.
Dziękuję.
Wracamy już do domu, oczywiście zakorkowane już jest wszystko.
Zobacz, wszędzie.
No, chciałem pokazać tylko właśnie, jak ładnie te wyglądają te estakady houstońskie. To jest to, co mi się najbardziej w Houston podoba. Estakady, rozjazdy. Tutaj akurat autostrada dziesiątka rozdziela się na 610 i dziesiątkę i to w różnych kierunkach, więc tego całkiem sporo tutaj jest. Ale nieważne, którędy byśmy pojechali, tak będziemy stać. Zatrzymaliśmy się jeszcze na chwilkę w Krogerze, czyli w sklepie, w którym zazwyczaj robimy zakupy. Tam w oddali widać downtown. No i chciałem tylko potwierdzić, że jutro z samego rana będę leciał do Tampy, czyli to jest zachodnia Floryda i nagram na pewno z tego materiał, mam nadzieję, że kamery nie zapomnę. I tu jest stacja benzynowa tego Krogera, ale nie widzę, jakie ceny tam są. O, tam są, to zobaczcie. Praktycznie o dolar taniej niż na Florydzie. To dziękuję wam bardzo za uwagę, jesteśmy już w domu. Tylko taką malutką ciekawostkę jeszcze pokażę. Gdzie to jest? O. Chodzi o to, że kupiliśmy sobie hardkory. Kupiliśmy sobie tajwańskie piwo. Wygląda hardkorowo jak dla mnie. Znaczy na w sumie dwa. I porównamy, jak one smakują. I też takie wino śliwkowe koreańskie. Oraz, uwaga, Agnieszka zaszalała i kupiła sobie żabie udka. Nie miałem pojęcia, że takie duże żaby istnieją. Zobaczcie, jakie ogromne te żabie udka są.
Dobra, no to tyle. Jeszcze tylko na siebie dam na chwilkę kamerę. To mówię, dziękuję wam bardzo za uwagę i najprawdopodobniej, co dzisiaj, bo zapominam, dzisiaj jest czwartek, jutro wylatuję, w sobotę wieczorem będę z powrotem najprawdopodobniej, więc spodziewajcie się materiału właśnie z Tampy w sobotę wieczorem, chyba że uda mi się jakiś tam dziennik nagrać krótki tam na miejscu i wrzucić gdzieś tam w hotelu, to się dopiero okaże. O, jeszcze kupiliśmy sobie takie jadalne, kasztany jadalne. Jeszcze nigdy czegoś takiego nie jadłem. No i skorzystaliśmy z tego, że tam są takie orientalne rzeczy, nietypowe rzeczy do jedzenia. Chociaż może udałoby się takie coś kupić w normalnym amerykańskim sklepie, ale nie wiem. O. Trzymajcie się, papa, hej.